Wyobraź sobie samolot w trakcie lotu. Plan lotu został starannie zaprogramowany w systemie komputerowym samolotu. Kiedy samolot zbacza z zaplanowanej trasy, system wykrywa odchylenie, przelicza ponownie ścieżkę i automatycznie dostosowuje kierunek, aby powrócić na właściwą trasę. Weźmy pod uwagę lot z Chicago do Paryża. Podczas podróży samolot nieuchronnie napotka turbulencje, które spowodują, że zboczy z kursu. Jednak gdy to się stanie, system natychmiast włącza się i koryguje trasę, bez potrzeby interwencji pilota. Dostosowanie jest automatyczne, precyzyjne i skuteczne. Teraz wyobraź sobie, że twoja świadomość działa podobnie. Składa się z trzech poziomów: świadomości, podświadomości i ciała fizycznego. W twojej podświadomości istnieje paradygmat, który obejmuje twój obraz samego siebie. Ten obraz siebie jest kluczowy, ponieważ reguluje twoje emocje, a co za tym idzie, twoje wyniki. Załóżmy, że zarabiasz znacznie mniej, niż byś chciał, aby żyć w komforcie, o którym marzysz. Frustracja się nasila, a może wraz z nadejściem nowego roku podejmujesz decyzję. Dość, muszę to zmienić. Podwoję lub potroję swoje dochody. Jednak gdy po roku patrzysz wstecz, zdajesz sobie sprawę, że nic się nie zmieniło. I tu pojawia się kluczowa kwestia. Możesz podjąć wiele świadomych decyzji, ale jeśli nie zmienisz głęboko zakorzenionego obrazu samego siebie w podświadomości, wyniki pozostaną takie same. Obraz siebie działa jak system cybernetyczny, podobnie jak komputer samolotu koryguje trasę. Jeśli obraz siebie nie zostanie dostosowany, ciało, które działa zgodnie z nim, będzie nadal podążać tymi samymi wzorcami. Wyraźnym przykładem jest osoba, która chce schudnąć, zaczyna dietę i zaczyna tracić na wadze, ale bez wewnętrznej zmiany w postrzeganiu samego siebie, stary wzorzec ostatecznie powraca. Obraz samego siebie to prawdziwy kontroler zachowania. To on definiuje, jak działasz, jak się czujesz i co najważniejsze, co przyciągasz do swojego życia. Zmiana tego paradygmatu jest kluczowa, aby wywołać prawdziwe i trwałe zmiany. To jak przeprogramowanie systemu lotu samolotu, aby nie tylko korygował kurs, ale także unikał przyszłych turbulencji. Zastanówmy się nad typową sytuacją. Kiedy ktoś ma nadwagę i postanawia stosować dietę bez zmiany obrazu siebie, każdy postęp będzie tymczasowy. Powodem tego jest działanie obrazu siebie, który działa jak system cybernetyczny. Podobnie jak samolot, który automatycznie korygowany jest po zejściu z kursu, ciało kierowane obrazem siebie wraca do wcześniejszego wzorca. Innymi słowy, stracone kilogramy mają tendencję do powrotu. Ten cykl jest jak działanie termostatu. Gdy temperatura odbiega od zaprogramowanej wartości, system działa, aby przywrócić pierwotną wartość. Teraz zwróć szczególną uwagę na to, co powiem. Twoje zmysły odbierają informacje cały czas, ale kluczowe jest, abyś naprawdę zrozumiał to, co tłumaczę. W głębi twojej świadomości istnieje paradygmat. Ten paradygmat, który jest twoim obrazem samego siebie, kontroluje wibrację, którą emitujesz, a ta wibracja z kolei kieruje twoim zachowaniem. Ostatecznie to ten proces decyduje o wynikach, jakie osiągasz w życiu, czy to na polu finansowym, fizycznym czy emocjonalnym.
W twojej świadomej umysłowości masz moc wyobraźni. To za jej pomocą obserwujesz otaczający cię świat i pragniesz zmian. Może patrzysz na kogoś i myślisz, chciałbym mieć ciało tej osoby albo chcę zgromadzić bogactwo i założyć własną firmę. Jednak istnieje pewna bariera. Obraz, który tworzysz mentalnie, musi być głęboko odciśnięty w twojej podświadomości. Wymaga to ciągłego powtarzania. Bez tego, choćbyś nie wiem jak pragnął, te idee nie będą miały wystarczającej siły, aby się zmaterializować. Pomyśl o tym przez chwilę. Buckminster Fuller powiedział coś niezwykle cennego. Nie zmienisz rzeczy, walcząc z istniejącą rzeczywistością. Aby coś przekształcić, konieczne jest stworzenie nowego modelu, który sprawi, że stary stanie się przestarzały. Jeśli naprawdę pragniesz wzrostu, czy to aby zwiększyć swoje dochody, czy przekształcić swoje życie, kluczowe jest, aby zmienić sposób, w jaki siebie postrzegasz. Ta zmiana nie następuje przypadkowo, wymaga wysiłku i świadomej intencji. Teraz rozejrzyj się wokół siebie. Zauważ wszystkie cuda i możliwości, jakie oferuje świat. Zewnętrzna rzeczywistość jest bezpośrednim odzwierciedleniem tego, co dzieje się w tobie. Twój stan wewnętrzny, twoje przekonania i twój obraz samego siebie kontrolują wibrację, którą emitujesz, kształtują twoje zachowanie i ostatecznie determinują twoje wyniki. Zatem, jeśli pragniesz prawdziwej przemiany, musisz stworzyć jasny i potężny obraz tego, co chcesz osiągnąć. Zaufaj procesowi. Wszystko zaczyna się od stworzenia wyraźnego i pozytywnego obrazu mentalnego tego, kim chcesz być. Weź teraz pióro i zapisz słowa. Jestem tak szczęśliwy i wdzięczny. Następnie opisz dokładnie, jak chcesz siebie widzieć, z szczegółami, w liście do samego siebie. Jeśli naprawdę jesteś zaangażowany, podziel się tym celem z kimś zaufanym i poproś tę osobę, aby pomogła ci zachować koncentrację i odpowiedzialność. Widziałem niezliczoną ilość osób, które drastycznie zmieniły swoje życie, postępując zgodnie z tą prostą, ale potężną radą. Jednak zapisanie tego obrazu w podświadomości nie jest czymś, co robi się raz. Wymaga to stałej powtórki, dzień po dniu. Obraz samego siebie nie zmienia się z dnia na dzień, ale kiedy się zmienia, wyniki są nieuniknione. Jak powiedział H L Hutt, zdecyduj, czego chcesz, określ, z czego jesteś gotów zrezygnować, aby to osiągnąć. Skup się wyłącznie na tym celu i pracuj, aż go osiągniesz. Jedno z cytatów, które zawsze ze mną rezonuje, to słowa Alfreda Adlera. Jestem wdzięczny za ideę, która mnie wykorzystała. Pomyśl o tym przez chwilę. Twój obraz samego siebie to w istocie idea, a ta idea ma moc, aby nieodwracalnie przekształcić twoje życie. Twoje obecne wyniki to po prostu fizyczne wyrażenie paradygmatu, który zamieszkuje twoją podświadomość. Ten paradygmat, często ukształtowany w dzieciństwie, nadal kształtuje twoje wybory i ograniczenia do dziś.
Teraz nadszedł czas, aby użyć wyobraźni jako potężnego narzędzia. Możesz czerpać inspirację od innych osób, modeli sukcesu, które podziwiasz. Na przykład ja sam zmieniałem swój paradygmat wielokrotnie. Tworzyłem nowe obrazy mentalne tego, kim chciałem być i na ich podstawie inicjowałem głębokie zmiany. Kiedy po raz pierwszy zrozumiałem tę koncepcję, moje życie było całkowicie wykolejone. Pasowałem do niemal wszystkich aspektów osoby zniechęconej i zagubionej, bez kierunku. W głębi duszy zawsze miałem zdolność bycia kimś lepszym, ale mój rozbity obraz siebie mnie powstrzymywał. Wyraźnie pamiętam, kiedy zacząłem sprzedawać. Miałem tylko jeden ciężki wełniany garnitur i pracowałem w upale w lecie. Ten garnitur wyczerpywał mnie zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Po przeczytaniu książki Elmera Wheelera postanowiłem, że kiedyś będę miał trzydzieści garniturów. Jednak moja sytuacja finansowa była ograniczona. Złożyłem sobie obietnicę. Jeśli osiągnę cel sprzedaży, kupię nowy garnitur. Osiągnąłem cel, ale pieniądze zostały przeznaczone na inne priorytety. Złożyłem więc nową obietnicę. Jednak mój umysł szybko mi przypomniał: Bob, już wcześniej zawiodłeś w dotrzymywaniu obietnic samemu sobie. Jak zamierzasz to zmienić tym razem? Ta autorefleksja zmusiła mnie do bardziej poważnego działania. Kupiłem garnitur i od tego momentu zacząłem dotrzymywać każdej obietnicy, jaką składałem sobie. Dziś mam trzydzieści garniturów. Jeśli mówię, że coś zrobię, robię to. Jeśli obiecuję, że czegoś się nauczę, nie odpoczywam, dopóki tego nie osiągnę. Z czasem zrozumiałem, że sekretem jest utrzymanie jasnej wizji i działanie z determinacją. Dziś skupiam się na moich celach i nie pozwalam, aby cokolwiek mnie od nich odciągnęło. Jeśli ktoś próbuje mnie powstrzymać, po prostu idę naprzód i zostawiam tę osobę za sobą. Każdego dnia buduję nowy i silniejszy obraz samego siebie, a ten obraz nieustannie napędza mnie do sukcesu. Pozwól, że podzielę się czymś ważnym. Moje wyniki ciągle się poprawiają, a widzę to samo u ludzi wokół mnie. To nie jest przypadek. Wybieram, z kim spędzam czas i staram się być blisko osób, które stale się rozwijają. Prawda jest prosta. Nieważne, jak definiujesz siebie teraz. Nie ma znaczenia, czy w tej chwili uważasz się za kogoś, kto poniósł porażkę lub nie odniósł sukcesu. Byłem na obu tych skrajnościach, ale postanowiłem to zmienić. I ty możesz zrobić to samo. Każdego dnia, wcześnie rano jestem w swoim studiu. Mam rutynę, która obejmuje ćwiczenia wdzięczności i upewniam się, że piszę lewą ręką, ponieważ to pomaga mi przeprogramować mój paradygmat. Droga osobistej transformacji jest nieustanna. Stale inwestuję w siebie. Czuję głęboką wdzięczność za ideę, która mnie napędzała, dokładnie tak, jak zauważył Alfred Adler. Ty także możesz skorzystać z tej praktyki, ale musisz zacząć teraz.
Kluczem do transformacji jest stworzenie nowego obrazu samego siebie. Powiedz sobie, to się stanie, niezależnie od tego, co będzie potrzebne, ponieważ to właśnie zamierzam się teraz stać. Ta determinacja w zobowiązaniu jest kluczowa. A dla ciebie, który dotarł do końca tej wiadomości, mam specjalną ofertę. Stworzyłem kanał Sekrety Sukcesu z jednym celem – dzielić się wiedzą największych umysłów rozwoju osobistego, ludzi, którzy zbudowali niezwykłe kariery w swoich dziedzinach. Pamiętaj jednak, że wszyscy zaczynali z jakiegoś miejsca. To, co odróżnia te osoby, to decyzja o zmianie. Nie czekali na doskonałe okoliczności lub nagłe szczęście. Zamiast tego podejmowali konsekwentne działania, aby zmienić swoje własne rzeczywistości. Ta decyzja o zmianie nie musi być odległa ani niemożliwa. Zaczyna się w momencie, gdy zobowiązujesz się wobec samego siebie. Podążając tą ścieżką, zaczynasz przyciągać nowe możliwości, ponieważ twoja wibracja i energia zmieniają się. Proces nie jest łatwy, ale jest głęboko transformujący. Jeśli naprawdę chcesz zmienić swoje wyniki, zacznij od czegoś prostego, ale potężnego. Wyobraź sobie, kim chcesz się stać i działaj zgodnie z tą wizją.